Dobry wieczór. Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym wieczorze przy kominie w wieczornej godzinie i kolejnym odcinku opowiadania Marta na wakacjach. To był pierwszy dzień wakacji, w którym padał deszcz. Padał to za mało powiedziane. Lało! Marta obudziła się, ale nie chciała wychodzić spod kołdry. Patrzyła, jak strugi deszczu uderzają o parapet, a drzewami targał wiatr. Niebo było pokryte gęstymi chmurami i nic nie wskazywało na to, że pogoda poprawi się w najbliższym czasie. Słyszała, jak babcia krząta się w kuchni. Wyobrażała sobie, co przyrządza na śniadanie. Wydawało się jej, że czuje zapach naleśników i była bardzo szczęśliwa z tego powodu. Nagle na parapet wskoczył znajomy kot. Baćko. Cały przemoczony. Patrzył na Martę błagalnym wzrokiem. Nie zastanawiając się ani chwili, Marta wstała, podeszła do okna i wpuściła go. Baćko, wchodząc do środka, zamiauczał, otrzepał się z wody i wskoczył na łóżko wprost na poduszkę Marty. Baćko! Pobrudzisz mi pościel! Wykrzyknęła Marta. Ale widząc, że Baćko trzęsie się z zimna, sięgnęła po koc, który leżał na krześle i owinęła go, wycierając wodę z jego sierści. Przytuliła, a on przymknął oczy i zamruczał. Już dobrze, Baćko. Zimno ci? Ale się trzęsiesz. Ogrzeję cię. W tym momencie weszła do pokoju babcia. Martuś, zrobiłam naleśniki, O, Baćko, ale przemógł. Wezmę go może do kuchni i przy piecu zrobię mu posłanie. Ogrzeje się. Dobry pomysł, babciu. A ty się ubierz, już zaraz 10:00. Wiem, ale taka pogoda, że nic mi się nie chce. A Zuza z Mateuszem przyjdą? Nie wiem. Marta podała kota babci i sięgnęła po telefon, żeby sprawdzić, czy ma jakieś wiadomości od Zuzy. I rzeczywiście Zuza do niej napisała. Babcia, wychodząc, zapytała. I jak, napisała coś? No tak, nie przyjdą. A mieliśmy dziś budować szałas w lesie. Szkoda. No trudno, zobacz za okno, co widzisz? Deszcz, wiatr, jest zimno. Może nie mają ochoty i też tak jak ty zaraz będą pić ciepłą herbatę z malinami. Pogoda ma się poprawić za kilka dni. Koniec lipca często tu taki bywa. No już, zostaw ten telefon.
Odpiszę tylko. Dobrze. No ale już, uśmiechnij się. Pomyśl, że niedługo ciocia Bogusia przyjedzie. No, super. Babcia wyszła z pokoju, mówiąc do Baćko. Aleś przemógł, gdzie się tak szwendał, że takiś mokry, a? Marta popatrzyła jeszcze przez chwilę za okno. Deszcz troszkę mniej padał, ale wiatr szalał po drzewach i widać było, że nie zamierza przestać. Ubrała się ciepło i poszła do kuchni. Nałożyła babci i sobie na talerz naleśniki i wyłączyła wodę, która właśnie zaczęła się gotować. Zalała herbaty i dorzuciła malin z miseczki. Babcia była zajęta kotem. Przygotowywała mu kącik na piecu. W jej domu był jeszcze stary piec kaflowy. Używała go w takie dni jak ten, niby letni, ale chłodny i prawie jesienny. Kot był bardzo zadowolony, że ktoś się nim opiekuje. Babciu, z czym chcesz naleśniki? W lodówce jest dżem truskawkowy, który robiłam 2 dni temu. <gasps> Cudownie, babciu, ja tak uwielbiam twoje dżemy. Wiem, cieszę się. Pod koniec sierpnia zrobimy powidła śliwkowe. Nauczysz mnie? Oczywiście. Komuś w końcu muszę przekazać moje tajemne przepisy. O, dostąpię tego zaszczytu, babciu. Babcia nie zdążyła odpowiedzieć. Ktoś zapukał do domu i nie czekając na odpowiedź otworzył drzwi i wszedł do środka. Marta i babcia z przestrachem spojrzały na siebie. Po chwili w kuchni stanął Mateusz i zapytał Martę. Idziemy?